Czy wiedziałeś o tym, że AQUA S A to nie tylko zaopatrywanie regionów w wodę i oczyszczanie ścieków? Realizujemy także szereg usług dodatkowych. Prowadzimy diagnostykę sieci kanalizacyjnej. Wywozimy nieczystości ciekłe z osadników i oczyszczalni przydomowych. Ponadto wykonujemy czyszczenie sieci kanalizacyjnej oraz separatorów olejowych i tłuszczowych. Prowadzimy diagnostykę zewnętrznej sieci wodociągowej. Wykrywamy wycieki w przewodach wodociągowych, a także dezynfekujemy oraz rozmrażamy elementy sieci wodociągowej. Przeprowadzamy inspekcję sieci kanalizacyjnej. Za pomocą specjalistycznych kamer endoskopowych oraz C C T V wykrywamy usterki sieci kanalizacyjnej oraz oceniamy jej stan. Budujemy przyłącza wodno-kanalizacyjne. Na zlecenie klienta realizujemy kompleksową usługę od sporządzenia dokumentacji projektowej po wykonanie przyłącza wodno-kanalizacyjnego. Naprawiamy zewnętrzną sieć wodociągową i kanalizacyjną. Posiadamy niezbędne materiały i sprzęt, aby usterkę usunąć szybko i skutecznie. W specjalistycznym laboratorium badamy próbki wód opadowych, osadów ściekowych oraz ścieków z przydomowych oczyszczalni. Wykonujemy między innymi analizę próbek wody do spożycia, wód powierzchniowych, podziemnych czy wody z pływalni. Utylizujemy emulsje olejowe. Ten proces odbywa się w specjalistycznej stacji, w której przetwarzane są niebezpieczne substancje, głównie emulsje olejowe oraz inne zaolejone ciecze. Wszystkie usługi dostępne są w aplikacji, do której odnośnik znajdziesz na naszej stronie internetowej lub wchodząc na usługi app kropka aqua kropka com kropka p l.